Witam wszystkich w kolejnym odcinku Mega Man 4. Dziś miałem planowo wcześniej ustalonego, żeby był Pharaohman, ale niestety ja się jednak kogoś Pharaohmana boję. To jest męcząca postać, przynajmniej z mojej Battle Networka. Więc pominię go i zrobimy Ring Mana, który też był odradzany, bo podobnoż najtrudniejszy ze wszystkich wraz z Brightmanem. Ale może tak jak... What the fuck? Aha, ciekawy, ciekawy, ciekawy poziom. Ale ta wieża jest głupia. Fajne mosty. Fajne. No, Brightman, zaskoczyłeś mnie pozytywnie. Aha, co, to co, one same namierzają czy nie namierzają? Dobra, coś muszę mieć, żeby je rozwalić. Toadman! Wyślij swoją satelitę. Pięknie. Aha, jak ja na nie stanę, to one znikają. Dobra. Ale mogę tak też zrobić i mogę sobie przejść. Dobra. Toadman! Jasny gwint! Bez mocy Toadmana się tu nie odbędę. O, na razie czysto. Dodajcie Bustera zwykłego. Co tak ciemno się zrobiło? Jakiś mini-boss. Pryzmat może, co? What? Nie, to trzeba inaczej jakoś. Nie. A dajcie. Nie, niezbyt dużo to dało. Drillman! Aha, to się podnosi z powrotem. What the fuck, jak ja mam to zdjąć? Toadman! I tak warto. Dobra, już wiem, jak to robić. Przynajmniej. O, proszę, piły. Ciekawie, jak to można by rozwalić? Sprawdźmy, czy Diveman coś da. Może.
Dobra, bo zmarnuję całą amunicję wkrótce. Dobra, nie był. I tak, Word! Zwłaszcza z tym. Okej, dobra, widzę, że to będzie problematyczne, bo... Satelitka, weź mi stąd idź. Muszę tu coś rozwalić. Może tarczą Skullmana? Nie, nie rozwalę tarczą Skullmana, to Diveman. Okej, piła sama zniknęła. Fajnie. To chyba mnie nie trafi. Okej. Co znowu? Znowu hipopotam? Znowu to samo. Dobra, poszło szybko. Przynajmniej na moje szczęście. Pójdę tędy. O! Życie, fajnie. Dzięki, robocik leczący. A, to są te koła śmieszne. Może Drillmanem je rozwalę. Nie bardzo. Nie wyminę tego już. Aha, to znika od drugiej strony. Zaryzykuję. Brightman! Myślałem, że to... No jak to działa? Jak działa Brightman? Aha, znowu zatrzymuję. No nie! Dzięki, Brightman. Właśnie mnie zabiłeś. Medibocik będzie?
Nie, jest tylko raz na wszystkie moje życia, więc okej. No to spróbujmy jeszcze raz to coś rozwalić. Dustem może znowu. O, jednak Dust działa. Tak. Tak niekompletnie, ale... Nie, nie! Nie, nie, ja tu stracę wszystkie 15 żyć. No znaczy, jak tu będę łaził non-stop, to ja tu będę cały czas życie tracił. Szybkie nawalanie też działa, dobra. Tak jest. Fajnie, chociaż życie sobie jedno odrobiłem. Ale jak ja mam to przejść? Nie, no nie, znowu! To jest chore! Moc Brightmana jest cienka. Chwila, Sajlas! Rushjet! Oczywiście! Co? Czemu mi odleciałeś gdzieś, Kit? Co to? Co to było? O jeny, on już nie jest taki OP. Niedobrze. Teraz co odleciał beze mnie? Kit z wami. Przeleciałem to przeleciałem. To było jeszcze proste w miarę. No nie no! Czemu tu nie ma energy tanków? Super, to było fajne. I co, wyślecie mnie tam na początek, prawda? Tak. Oczywiście, czemu by nie?
Ha! Dive up. Dalej, Rush Jet! Dobra. I gitara. I świetnie. Musiałem oczywiście zginąć przed nim. Jak zwykle. Dobra, no to już nie żyję zapewne. Bo Ring Man mnie zabije. I to z łatwością kosmiczną. O! No! Już chyba wiem dlaczego. Ile ty ich rzucasz? Nie chcę mi się z tym męczyć. Nie wiem, jak to coś zniszczyć, więc spróbujmy znaleźć na to strategię. Dobrze, co pomyślmy. Lećmy Dusta. Dobrze, że przynajmniej wiem, że moc Swordmana na ciebie nie działa pozytywnie. Niezbyt efektywne. Niezbyt efektywne. Niezbyt efektywne. Ojeny. Niedobrze, bardzo niedobrze. Dobra. A Bright może jeszcze? Może. Kto wie? Jasny gwint! Co to ma być? Czekajcie, chyba jakiś wzór zauważyłem.
Czemu zauważyłem u niego jakiś wzór? Może to tak jak w przypadku Gemini Mana, kiedy strzelam, on strzela. I w przypadku Brightmana, że strzelam jakąś tam ilość razy, to on wali tym swoim światłem. Zaraz to zacznę rozkminiać. A? Lećmy dalej. To tak wygląda. Ty biegniesz do końca mapy. Nie no, sorry, ale ja psychicznie wytrzymam bez zapisu. Czekajcie, on ma tu wzorek. Wali do góry, teraz to dojeżdża. On ma wzorek! Ja go widzę. Tylko... Widzę ten wzór! Widzę go! To znaczy, że go widzę, nie znaczy, że wiem, jak to wykorzystać. Jak? Muszę stać w odpowiednim miejscu, jasny gwint! Nienawidzę takich bossów! Bo to jest chore, no. Muszę do... Dobra ludzie, to działa na takiej zasadzie, że ja muszę stać w odpowiednim miejscu i to na tyle blisko, ale na tyle daleko, żeby jak on do mnie leci, go przeskoczyć i ten jego pierścień. Jasny gwint, nienawidzę czegoś takiego, to jest najgorszy możliwy rodzaj bossa, jaki można zrobić. Nawet nie wiem, jak ja mam to przeskoczyć. Ten pierwszy. Patrzcie, udało się. Ja nie mogę! Jaki psychol.
Do przodu chyba muszę. No nie no. Musiałbyś bliżej stać. Bo jesteś za daleko, kurczę. No. No nie, no tak też nie mogę, bo przecież ten z góry wraca. Aha, źle znowu skoczyłem. Jak? Czym oberwałem? O, patrzcie. Znowu źle skoczyłem, bo tylko ten pierwszy trzeba tak inaczej skoczyć. O. What? Jak to zniknęło? Jeszcze mi mówisz, że pierścienie do ciebie nie muszą wrócić? Teraz to oszukujesz. No. Nie mogę. No tak nie można, no ludzie. No to jest zbyt chore, no. Każdy to powie. Pas. Dobrze, ludzie, powracam z nowinką nawet bym powiedział, ponieważ odkryłem przed chwilą coś niezwykłego, a mianowicie to, jak Ring Man się zachowuje. Z doktorem Armageddon dyskutowaliśmy, się okazywało, że Ring Man nie może walić trzema pierścieniami, bo rzuca tylko dwoma. I jak ja mu pokazuję, bo ja walcząc z Brightmanem ogarnąłem strategię, że na Brightmana najlepiej charge'ować. Ja wam pokażę, jak to wcześniej wyglądało. Ajdź. Dobra. What? Czemu tym razem rzuciłeś? Jen, nie wychodzi mi. Jeny no. Sam się zabiję. Od czego zależy, gdzie ten pierścień wyląduje? Tak, oczywiście rozwali mnie.
Ale żem teraz spalił. What? Dobra, Ring Man wciąż jest dziwny. Czemu nie? Czerżujesz. Dobra. Więc tak, nie wiem, więc tak. Na Ringmana po prostu trzeba z czerża walić, bo inaczej nie da rady. Tak samo Brightmana z czerża. Ogarnąłem sobie to dosłownie przed chwilą. Więc teraz mogę oficjalnie <laughs> zakończyć ten odcinek. Got Ring Boomerang. Okej, to coś nowego, na coś... To jest coś, na co będę musiał zwracać uwagę w następnych odcinkach z Megamana. Ogólnie. W takim razie mam nadzieję, że się odcinek podobał i zobaczenia w następnych filmach. Na razie. A tak. Czemu tym razem nie wystrzelił? Coś dziwnego się dzieje. Nie wiem, czemu Ring Man nie wali we mnie jakimś tym swoim trzecim pierścieniem. Czemu on nie walił tym pierścieniem?
Nie wiem, Sajlas.
Jakby go nie miał.
Się wydawało, że Ring Man zazwyczaj ma dwa pierścienie, tylko nie strzelał trzecim, ale dobra.
No znaczy chodzi o to, że normalnie po tym, co tak wraca ten z góry, to...
Bo może tym <laughs> razem go omijasz.
Ja chyba zaraz normalnie rozwalę tego Ringmana.
Co mówisz, że go rozwalisz? O, dobrze.
No.
No to brawo. Jak go rozwalisz, to brawo.
Właśnie go rozpykałem.
No to brawo, Sajlas.
No.
Dlaczego on teraz nie walił trzecim pierścieniem?
Bo on nigdy nie walczy się pierścieniem, zawsze dwoma wali. Tylko ten...
Rzuca pierwszym na dole, rzuca później w górę, później z powrotem na dole.
Tak, i ten w górę wraca! Ten w górę wraca. On jeden jest trzeci.
No tak, ale on zawsze jak ten z góry wraca, rzuca tym na dole.
Nie wiem, skąd ty to wziąłeś, ale on nigdy, on zawsze tylko dwoma do mnie strzela.
Chodzi mi o trzeci atak jego, tak? W paternie.
No, pan ma tylko dwa ataki. Jeden w dół, góra, na skos i na dole.
Ale dlaczego tym razem w górę nie walił?
Na skos. Bo nie wiem, on u mnie nie ma tego ataku. On nigdy u mnie nie strzela trzecim atakiem, ja tego nie wiem, o co ci chodzi. Serio.
What?
Nie wiem, skąd ty trzeci atak wziąłeś, naprawdę. Ja nie zmyślam.
Jak? Ja ci to zaraz przejrzę.